Zadanie 14. Ciąg AN jest określony wzorem AN to się równa 3 razy minus 1 do potęgi n plus 10 dla każdej liczby naturalnej n większej równej 1. Bardzo często zdarza się w zadaniach maturalnych z ciągów, że mamy informację, że jest ciąg opisany jakimś tam wzorem dla każdej liczby naturalnej n większej równej 1. Dzieje się tak dlatego, że n oznacza nam pozycję wyrazu w ciągu. W związku z powyższym, że jest to pozycja, to n zawsze musi być liczbą większą bądź równą 1 i jednocześnie n zawsze musi należeć do zbioru liczb całkowitych dodatnich, co również możemy zapisać w następujący sposób, że n musi należeć do zbioru liczb naturalnych dodatnich. W przypadku liczb naturalnych dodatnich, to ten zapis oznacza, że na pewno tutaj 0 wykluczamy. Oznacza to, że n musi należeć do zbioru 1, 2, 3, 4 i tak dalej, czyli n będzie zawsze liczbą naturalną, dodatnią, równą 1 bądź większą. W związku z powyższym, jeżeli w zadaniach maturalnych pojawia się taka informacja, że dany jest ciąg, który jest opisany jakimś tam wzorem dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej 1, to nie jest to żadna podpucha, to jest po prostu informacja ta, którą tutaj zapisałam. No i teraz oceńmy prawdziwość pierwszego zdania. No bo popatrzmy, oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. Wybierz P, jeżeli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Jeżeli chodzi o ocenę prawdziwości pierwszego zdania, to mamy tutaj dwie metody, ale przeczytajmy wcześniej zdanie drugie. Suma 8 początkowych kolejnych wyrazów ciągu AN jest równa 80. Ponieważ my będziemy musieli wiedzieć, jakie wartości mają te wyrazy, to dla oceny pierwszego zdania wybierzemy sobie jedną z tych dwóch metod, o których mówiłam. Z racji tego, że tutaj jedna z tych dwóch metod przyda nam się po prostu do oceny prawdziwości drugiego zdania. Tutaj możemy sobie po prostu wyznaczyć wartość pierwszych kilku wyrazów tego ciągu. Pierwszy wyraz to będzie 3 razy minus 1 do potęgi pierwszej dodać 10. Minus 1 do potęgi pierwszej to jest minus 1, czyli tutaj mamy 3 razy minus 1 dodać 10 i 3 razy minus 1 to jest minus 3, do tego dodajemy 10, uzyskując liczbę 7. Wyznaczymy sobie teraz wartość drugiego wyrazu tego ciągu, czyli tu będziemy mieli 3 razy minus 1 do potęgi drugiej dodać 10. Minus 1 do potęgi drugiej to jest 1, stąd uzyskujemy tutaj 3 razy 1 dodać 10, co w rezultacie daje nam 3 plus 10, czyli 13. Wyznaczmy sobie wartość teraz trzeciego wyrazu tego ciągu, czyli tu będziemy mieli 3 razy minus 1 do potęgi trzeciej dodać 10. Minus 1 do potęgi trzeciej to jest minus 1, stąd uzyskujemy tutaj 3 razy minus 1 plus 10, co daje nam minus 3 plus 10, które jest równe liczbie 7. Wyznaczmy sobie jeszcze wartość czwartego wyrazu tego ciągu.
Tu będziemy mieli 3 razy minus 1 do potęgi czwartej plus 10. Minus 1 do potęgi czwartej to jest 1, stąd uzyskujemy tutaj 3 razy 1 dodać 10. 3 razy 1 to jest 3, do tego dodajemy dziesiątkę, uzyskując liczbę 13. Czyli zwróćmy uwagę, co się dzieje z tym ciągiem. Mamy tutaj sytuację taką, że siódemka pojawia się co drugi wyraz i trzynastka też nam będzie się pojawiała tutaj co drugi wyraz. No dobrze, no ale my jesteśmy proszeni o to, żeby ocenić, czy ten ciąg jest geometryczny. Kiedy ciąg jest ciągiem geometrycznym? Ciąg będzie ciągiem geometrycznym wtedy, kiedy będzie przynajmniej trzywyrazowy. Widzimy, że na pewno ten ciąg ma cztery wyrazy, a tak naprawdę ma ich nieskończenie wiele, więc ten warunek tutaj zostaje spełniony. I drugim warunkiem, jaki musi być spełniony, aby dany ciąg móc nazwać ciągiem geometrycznym, jest to, że jego iloraz musi być wartością stałą. I teraz policzmy sobie taki iloraz. Wcześniej jednak zapiszmy sobie wzór. Żeby wyznaczyć iloraz ciągu geometrycznego, to wartość kolejnego wyrazu ciągu musimy podzielić na wartość poprzedniego. Czyli tutaj wyznaczymy sobie wartość ilorazu w taki sposób, że wartość drugiego wyrazu podzielimy na wartość pierwszego. Czyli uzyskujemy tutaj 13 siódmych. Policzymy sobie jeszcze Q2 w taki sposób, że wartość trzeciego wyrazu tego ciągu podzielimy na wartość drugiego, czyli będziemy tutaj mieli 7 trzynastych. Już kolejnych Q nie musimy liczyć, skoro już na tym etapie widzimy, że te dwa wyrażenia są sobie różne, czyli Q1 i Q2 to są wartości o różnych wyrażeniach. Czyli ten ciąg na pewno nie może być ciągiem geometrycznym, stąd pierwsze zdanie jest zdaniem fałszywym. Oceńmy sobie teraz prawdziwość drugiego zdania. Musimy sprawdzić, ile wynosi suma pierwszych 8 wyrazów tego ciągu. I w tym celu moglibyśmy sobie wyznaczyć jeszcze wartość piątego, szóstego, siódmego i ósmego wyrazu tego ciągu i po prostu to do siebie dodać. Albo możemy zwrócić uwagę na to, że wyrazami tego ciągu są liczby 7 i 13 występujące na przemian. Czyli mamy 7, 13, 7, 13, 7, 13, 7, 13, 7, 13 i tak dalej. Oznacza to, że chcąc wyznaczyć sumę pierwszych 8 wyrazów tego ciągu, to tutaj będziemy ze sobą sumowali 4 siódemki, dlatego ja 7 mnożę przez 4 i będziemy sumować ze sobą 4 trzynastki, czyli 13 też pomnożymy przez 4. 4 razy 7 jest równe liczbie 28, natomiast 4 razy 13 jest równe liczbie 52 i to musimy do siebie dodać, uzyskujemy tutaj liczbę 80. Widzimy zatem, że drugie zdanie jest zdaniem prawdziwym.